Siema widzowie, dzisiaj znowu pokażę wam, jak zdominowałem serwer CLEARMC. Jak zwykle zrobię wam konkurs, ale o tym dowiecie się pod koniec filmu. Jego wyniki oczywiście będą na moim Discordzie, do którego macie link w opisie. No a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar.
No.
Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. Jej typ mówi, że robimy tylko hajs. Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie.
No dobra, kręci mi
Jej typ mówi, że robimy tylko hajs. Widziałem tą blogerkę od kremu, blogerkę, co może robić każdemu.
To mam za donate?
Rapera, co mi mówi, że ją ale nie mów.
Kiedyś dostałeś
Czekaj,
Znowu mordo żałuję, że
donata?
ja ci pokażę, jaką mam listę.
wybiłem sam z domu. Kiedyś bym pizgał z buta na M01, dziś pizgam wolny, jak jadę Uberem. Bo z klubu wyrwałeś Żanetę, co jebie od niej piwskiem i starym kiepem. Ejo, mam bekę, mam bekę, jak z ziomalami potem sobie patrzę na ciebie. Mam bekę, no beka przecież, odpalamy sobie kolejną rap sesję. Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. Jej typ mówi, że robimy tylko hajs. Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. Jej typ mówi, że robimy tylko hajs.
Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie, a ja nie odwiedzam klubów poza tymi, w których gram. Ej, drop that body, to wygląda fajnie, ale spadam, nie odkurzam twoich fantów, skarbie. To za wszystkie pojebane chwile, za te, które będą drugie tyle. Gubię głowę i nie gubię tego w tyle rzeczy, ciągnie w dół. Ze mną ona, no i crew. To nie stało przecież się przypadkiem, ale czemu słabiej czuję ból?
Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. Jej typ mówi, że robimy tylko hajs. Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. Jej typ mówi, że robimy tylko hajs.
Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. To, co kręci ją, to jest to fancy life. Miałem plan, marzenie, chciałem coś pozmieniać. Będąc ze mną, poznają cały kraj. Działam, jakbym nie miał wyrzutów sumienia. Ona mówi, że widuje mnie tu nieraz. Zanim pożegnam się, powiem jej do widzenia. Upewnię się, że zapamięta mój zapach. Chcę sukces, jebać ból istnienia. Co poradzę jej, chłopak nie ma szans.
Grincha mu dam.
Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie. Jej typ mówi, że robimy tylko hajs.
Brat ma
Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie. On nienawidzi, ale mówi chodź na bar. Jego dupa rusza dupą, kiedy leci dla mnie.
Nam da, nie?
Jej typ mówi, że robimy tylko hajs.
W sumie jak ma tego shulker, no to pewnie nam da.
Próbuj uciec. Jedną? Jebnie?
Mogę iść na Moje 300 baniek, 600 baniek, szczerze 300 dawno przejebałem.
Iść na spawna?
Poszło w niepamięć, chcę na sobie diament, eliante, naprawdę diament.
Wiem, widzę.
Sen stał się realny, pół życia to manifestowałem. Wiem, że sam wyciągnę z bloków mamę, wyciągnę mamę.
Może Thunder.
Raper puszcza prewę z nadzieją, że go wyciągnę dalej. Ale dziś to ja mam wyjebane, mam wyjebane. Nagrywałem to gówno w piwnicy, chcę wyprzedać halę. Louis V, mam to na sobie, bo gotuję z bratem jak Neptunes. Ona mówi mi, że to za dużo haruje bez sensu. Ale to grind jest kotek, mam to wydziabane, ja mam to w sercu. Chcieli mnie wyjebać, ale dobrze wiedzą, że nie ja, kurwa moje 300 baniek, 600 baniek, szczerze 300 dawno przejebałem.
Tymczasem trąbię, co korona padła.
Poszło w niepamięć, te numery wyszły ponad skalę. Możesz iść dalej, nagrywałem to gówno w piwnicy, chcę wyprzedać halę.
Zdejmij od razu cały set i zmień.
Kurwa moje 300 baniek, 600 baniek, szczerze 300 dawno przejebałem. Poszło w niepamięć, te numery wyszły ponad skalę. Możesz iść dalej, nagrywałem to gówno w piwnicy, chcę wyprzedać halę.
Ej, honey, gdzie jest kurwa moje 300 bani? Weź te 600, suko, szmal już mnie nie zrani.
Dobra.
No.
Ono też się mama wie to, suko, szmal już mnie nie mami.
Rakieta XD. O.
Italia jak Alia. Stack, stack money, oh.
Już w sumie
Cadi skacze tak jak Ravi, ona skacze tak jak Cadi. Shorty bad tak jak Bunny, ja z braciakami tak jak Young Money.
znam.
Jeśli mamy cztery, to już nic nie czuję, samo ona
Dobra, to by było na tyle. Jeśli chcesz wziąć udział w konkursie o 200 tysięcy, to zostaw suba i lajka i napisz w komentarzu chcę wygrać. Siema!